dwudziestego szóstego lipca trzy rzeczy, które wydarzyły się tego dnia w historii i mogą Cię zaskoczyć. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy start misji Apollo piętnaście. NASA wysyła w kosmos Apollo piętnaście, czwartą misję załogową na Księżyc, ale pierwszą, w której użyto księżycowego łazika. Astronauci nie tylko chodzili po powierzchni Księżyca, ale i jeździli. Dzięki temu zebrano więcej próbek i danych niż kiedykolwiek wcześniej. tysiąc osiemset osiemdziesiąty siódmy premiera słynnego fortepianu Steinway Model D. Tego dnia zaprezentowano po raz pierwszy legendarny model koncertowego fortepianu Steinway i Sons, Model D. Ten instrument do dziś jest ulubionym wyborem największych pianistów świata i brzmi w prestiżowych salach koncertowych od Nowego Jorku po Tokio. tysiąc dziewięćset osiem Założenie F B I w U S A. Rząd U S A powołuje do życia biuro śledcze, które z czasem stanie się Federalnym Biurem Śledczym, czyli słynnym F B I. Od spraw mafijnych, przez walkę ze szpiegami, aż po cyberprzestępstwa, F B I odegrało kluczową rolę w historii bezpieczeństwa U S A. Kosmiczne odkrycia, muzyczna perfekcja czy historia tajnych służb, które z tych wydarzeń najbardziej Cię zaskoczyło?